Stabilne pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery i już widzę jakiegoś moniaka. To chyba nie jeden. No na pewno nie jeden. Ile tego tu jest? No to mogę powiedzieć, że mam depozyt z czystym sumieniem. Kurde no. Przeliczmy. Dzień dobry, cześć i czołem. Wilku z tej strony. Co dzisiaj? Dzisiaj będzie mieszanka. Są łąki, jest las, tam jest trochę pola. Także fajne tereny. Nie wiem, jak się będą prezentować pod kątem znajd. No ale liczę, że coś dzisiaj wpadnie. Nie ma co przedłużać. Rozkładam się i w drogę. Dobra, załączę się. Bo gdzieś tutaj pokazywało sygnał dziewięć, koło dziewięćdziesiątki. Może... O proszę. Złocisz z P R L-u. Ale sygnał taki osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt. Rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Także o, jak się świeci. Jeden Ziko P R L. Dobra, jest monetka. Więc coś tutaj może wyjdzie. Załączamy się. Bo, o kurde. Bo ten sygnał taki skaczący. Więc kij wie, co to będzie. A jak kij wie, co to będzie, to najpewniej będzie polmosik. Dłubałem pinpointerem jakiegoś moniaka, jeszcze go nie podejmowałem. Chyba moniak. Nie no, moniak. Taki sygnał nie na moniaka, bo to było dwadzieścia, dwadzieścia z hakiem. Choć to w sumie dziesięć groszy. Kolejny P R L-ik. Się chyba roku nie odczyta. dziesięć groszy P R L. O! Załączę się, bo nie wiem, co ja wykopałem. Sztycha wziąłem i takie coś wyskoczyło. To jest jakimś paskiem skórzanym chyba. Taki plemnior, można powiedzieć. Coś na, na krowę prawdopodobnie. Załączam się, bo jest szansa na kolejną, kolejnego P R L-a. O, a to nie. Gandzia. W bryle. Dobrze tu chowają towar. Stabilne pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery i już widzę jakiegoś moniaka. To chyba nie jeden. No na pewno nie jeden. Ile tego tu jest?
Raz, dwa, trzy. Tu widzę bryłkę. A co to za moniaki? Z orzełkiem, więc jakieś P R L chyba. Cztery. Nie, to są współczesne. Współczesne, z komuś się posypało z kiermany chyba. <laughs> Coś tu jeszcze jest? Jest jeszcze, kurczę. No to mogę powiedzieć, że mam depozyt z czystym sumieniem, kurde no. Ale i dżadża, że tak powiem. Się komuś posypało z gaci. Czyli... O! Upadł jedno. Przeliczmy. dziesięć groszy, dwadzieścia, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, dwa, trzy, cztery, siedemdziesiąt cztery grosze. Ha! siedemdziesiąt cztery grosze z jednej grudki. No odbiło pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, tak naprawdę stabilnie. I mamy. Szkoda, że to nie jakieś międzywojnie. No ale trudno. <laughs> Depozyt monet zaliczony. Mamy monetkę. Mamy monetkę. Jest orzełek na pewno. E, dwadzieścia groszy współczesne. <laughs> Mamy moniaka kolejnego i... I na bank współ... nie współczesny. Dwa, dwa z
Nie, dwa złote. Komuna.
Ta. Dwa ziko P R L.
Mhm.
Załączam się, bo znowu chyba na takie drobniaki są. Jest trochę sygnałów. Chociaż mogę się mylić. A, mówiłem. czterdzieści osiem. Też pewnie będzie współczesny. Zaraz zobaczę. Tylko że jest jeden moniak i tutaj było też trochę wskazań. Druga miejscówka, gdzie się komuś z kiermany posypało. O, a to skąd tutaj?
Kolejne coś. Powiem tak, kopię te moniaki, ale tak naprawdę nie wiem, co ja kopię. Zaraz sprawdzę, jak wyciągnę wszystko. No i co? Są współczesne moniaki, dwugroszowe. Trzy sztuki dwugroszówek. Też w jednym dołku. Także tych <laughs> drobnych nominałów to już tutaj nakopałem trochę. Później pokażę. Zrobiłem sztycha i mym oczom się ukazał nóż. Sygnał. Ojoj. Był cały. Nóż teraz jest bez czubka niestety. Jest to zapewne nierdzewka. Szmat tu takie <laughs> naleciałości rdzy. sześćdziesiąt wskazanie, więc srebro to na pewno nie jest. No ale jest. Jest nóż. Prawie calak. No był cały, kurczę. Niestety odpadła końcóweczka. Gdzieś tutaj leży. Tu zakopałem dołek po nożu, a tutaj sygnał i co? No raczej już ich nie odratuję. Choćbym się bardzo starał. Oksy. <laughs> Były oksy. Pyk do śmieciówy. Znalezisko na oko, bez wykrywki. Ktoś sobie dobrze przykitrał. O, pewnie tu po to wróci. <laughs> Bon appetit. Przechodzimy do podsumowania, takiego szybkiego w zasadzie podsumowania śmieci. Masa. Masa śmieci w postaci kapsli, korków, polmosów, yy, zrywek. Yy, tu się taki nożyk trafił. No ale to też w sumie można nazwać śmieciem niekompletny. Eee, no ale pff, moniaków to chyba tyle na jednym wypadzie nigdy nie znalazłem. Tak to się prezentuje. Eee, bardzo dużo współczesnych eee, i P R L-i. Nic poza tym. Także tutaj nie wiem, ze złotówka może się uciłała. Eee, no i troszkę tych P R L-i. Także pokopane grubo, na pusto nie wracam. <laughs> Także mam nadzieję, że materiał się podobał i co? Do następnego.